On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree.
I proszę, oto poranek, dzień któryś tam. Jestem zaspana strasznie, ale na szczęście dostałam herbatkę do łóżka. Grzegorz tutaj podpowiada. Już jest, oj, zgasło było. 2 grudzień, 8:26. No, nie boska godzina. O, także herbatkę w naszych kubkach intencyjnych na sam dobrobyt jeszcze. Zostało mi kawałek serka z rana, to znaczy z nocy, to znaczy z wieczora. Ale co tam? No, odezwę się na pewno później w stanie lekko lepszym. Do zobaczenia. Hej ho, i jak co dnia nastąpił czas kalendarza adwentowych. Jupi! Dobra, przechodzimy. Zobaczcie, nie wzięłam monetki. Nie wzięłam monetki i nie zdrapię teraz, no. Ała! <laughs> Monetki najlepiej drapią. Może spróbuję tym. Guzik. Czyli jednak monetkami najlepiej się drapie, ale monetki mam daleko stąd. To wezmę może to. O, super, linijką też się drapie, super. I mam lizaka bożonarodzeniowego, czyli nie wygrałam. Szukamy gwiazdki. Drugi. Dum, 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 dum. Mam ciasteczka i 1000 złotych, które przegrałam, bo nie ma gwiazdki. Dobra, to dzisiaj nie wygraliśmy. Za to patrzamy, patrzamy, czy i co tutaj w kalendarzu adwentowym jest. W jedyneczce pamiętajcie, że jest bransoletka, do której będę zapewne dopinała różne dziwne rzeczy. Odkrywamy dwójeczkę. Widzicie tą dwójkę? O, widzicie. Dobra. Linijka się psuła. Dzisiaj dwójeczka. No I jest, ale piękna, ale duża, słuchajcie. Taka oto, poczekajcie, gdzie to jest kamera. Kameru, ale odwrotnie mam ten. Taka oto śliczna gwiazdka. Tu mam chociaż gwiazdkę, mogła być przy tysiaku, co? No, ale śliczna, zaraz ją sobie dowieszę i chyba już zacznę chodzić w bransoletce. Albo nie, poczekam do 24, gdzie będzie miała swoją premierę. Ale sobie ją odwieszę. Śliczna. Do zobaczenia w kolejnym klipie. Pa, pa! Dzisiaj śniadanie jest iście świąteczne, a to tylko dlatego, że Grzegorz przyjechał i ma kto zrobić naleśniki. No właśnie, naleśniki spod męskiej ręki to jest chyba najlepsze, co może być. Tutaj wszystkie te produkty zostały użyte. W środku jest serek danio, zakręcone, pyszne, także my idziemy za moment konsumować i zobaczymy się w kolejnym klipie. Smacznego!
Smacznego!
I słuchajcie, wypróbowujemy naleśniki. Zobaczymy, jakie są w smaku. Boję się, że mi wypadnie. Dobre. Trochę adwokat, trochę owoce, trochę czekolada. Powiem wam, że jak Grzegorz założy knajpę, to będę pierwszym klientem. Pycha. Idę jeść dalej. Pa, pa. Cześć moje słońce kochane. Powiem wam tak. <clears throat> Jest godzina 12, ale już. Po śniadaniu posprzątane pudło, bo Grzegorz jak przyjeżdża z trasy, to ma bardzo dużo rzeczy i razem dzisiaj biegaliśmy. Teraz jeszcze tylko piorą się prania, więc już w zasadzie jest porządek zrobiony. Wszystko poukładane tak jak ma być. I ja zaraz idę na przebieżkę wokół łasku, zadzwoniłam po mamę i będziemy, jak to Grzegorz mówi, się lansować. <laughs> Nie, ale trzeba po prostu pochodzić, pogoda w miarę ładna, nie pada, więc warto po prostu wybiec z domu. I słuchajcie, wczorajszy program, ten na żywo, rewelacja po prostu. Patrzyłam, było słychać te wasze telefony, także będziemy te telefony odbierać. Nawet z Grzegorzem pomyśleliśmy, że zrobimy to dłużej kiedyś. I co prawda może nie we Vlogmas, ale myślę, że może raz w tygodniu będę robiła takie telefoniczne, chociażby przez magiczne wrota, przez 0 sierść kocia, przez 0700. Także to pewnie o tym pomyślę, bo fajnie słychać, więc jest okej.
Natomiast chciałam bardzo serdecznie podziękować, Piotr to chyba był, człowiek 16-letni, który zadzwonił. Naprawdę przepraszam, że nie postawiłam kart, bo ktoś nawet się oburzył w komentarzach, że o, nie postawione karty, ale słuchajcie, ma to swoje powody. Dlatego, że po pierwsze, osoby do 18-20 roku życia mają w swoim przeznaczeniu wszystko, bo wszystko mogą. Mają każdą możliwość do wykorzystania. To jest fantastyczne, ale jednocześnie utrudniające. Natomiast ja nie grzebę w energii do 18 roku życia, chyba że jest na zasadzie zdrowotnej, albo ktoś pyta o szkołę, na przykład mama pyta o szkołę. To na pewno nie grzebę w tej energii, a poza tym, no, doświadczenie ostatniego Andrzejkowego wieczoru. Z obsługi jakaś osoba miała, nie wiem, 16 lat i po jednym jakimś słowie, które ja wiecie, że ja w miarę wyważone opinie wydaję, popłakała mi się, tak? Bo pewne rzeczy nie są emocjonalnie dojrzałe osoby do usłyszenia pewnych spraw, a to naprawdę była bardzo duża pierdoła. Andrzejki są zabawą, więc stwierdziłam, a dobrze, pobawimy się i źle na tym wyszłam. Także ja po prostu tutaj nie wróżę osobom do 18 roku życia, bo trzeba dojrzeć nawet do wysłuchania pewnych odpowiedzi i myślę, że to jest okej. Myślę, że to jest okej. I co jeszcze? I chyba to wszystko na teraz. Tak, to wszystko na teraz. Właśnie Wam chciałam powiedzieć po prostu, że bardzo się cieszę, że się Pan dodzwonił, że no z taką radością i naprawdę w ogóle ściskam i sercem całym. <clears throat> Natomiast ja po prostu nie stawiam kart osobom poniżej 18 roku życia, bo mija się to z celem, grzebie się w energii zupełnie niepotrzebnie. Także wiecie, no myślę, że każdy ma jakieś tam swoje zasady. Są osoby, które nie wróżą kobietom w ciąży, są osoby, które nie wróżą we wtorki, nie wiem, jakkolwiek. Ja mam taką właśnie zasadę, ale oczywiście zapraszam do obserwowania, do dyskusji, także tu nie ma problemu, podyskutować zawsze można, ale karty zostawimy za te 2 lata. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że jeszcze coś uda mi się nagrać. Dzisiaj nie jest żaden ciekawy dzień bardzo, ale to nic nie musi być zawsze ciekawy. Także do zobaczenia być może w kolejnym klipie. Pa, pa! Hej, hej, nagrywam Wam haul z siaty. Przede wszystkim chciałam Wam pokazać śliczną karteczkę, którą... O Jezu, gdzie tu jest ten obiektyw? Mam do góry nogami. O, tak będzie lepiej. Śliczną karteczkę, którą od Was dostałam. Teraz ze skrzynki odebrałam, także dziękuję bardzo. I byłam w Netto, nic ciekawego nie kupiłam, ale tak. Chlebek z ziarenkami, wieloziarnisty słońce. Piekarnia Jan. Zobaczymy, czy będzie w miarę dobry.
Zawsze biorę w Biedronce takie dwupaki sera. Tym razem Gouda w plastrach z Netto. Cena podobna jak w Biedronce, więc nie ma problemu. Najbardziej moje ulubione puddingi. Uwielbiam smak waniliowy, jest po prostu przecudny, przepyszny. Kocham. Postawię sobie wyżej, bo potem, słuchajcie, będę musiała się schylać, a schylać. Już sobie postawiłam wyżej te rzeczy. Twaróg w momencie, jak nam się będzie chciało zrobić z jakimś, może z pomidorem, czy tam z solą, zobaczymy sobie. Był w bardzo dobrej cenie, słuchajcie. Miód. On kosztował chyba 18 zł, a to jest 1,3 kg, więc sporo. Wielokwiatowy, nektarowy. W składzie piorun wie, no chyba miód w miodzie. Mieszanka miodów pochodzących z Unii Europejskiej i nie Unii Europejskiej, czyli z Chin będzie. A, czy to jest coś takiego jak skład? W Bielsku Białej wyprodukowana. Nie, nie ma składu, więc jest miód w miodzie. Także taki sobie duży słoik wzięliśmy, żeby sobie tam słodzić zamiast cukrem. O właśnie, bo cukru w ogóle nie wzięliśmy. Oczywiście po to, po co poszłam, nie wzięłam. Nie wzięłam kocich rzeczy i nie wzięłam cukru i o. Mleko. Ale może w Kauflandzie wezmę jakiś ciemny cukier. Były bardzo ładne banany w Netto, powiem Wam. I też w dobrej cenie 2,75 za kilogram, więc wzięłam kupę bananów. I druga siata, która zawiera jakąś taką polędwicę na kanapki. No, teraz to będziemy się trochę inaczej odżywiać, bo facet w dom, kiełbasa w dom. Masło ekstra, osełka, pieczarki. Pieczarki są do wszystkiego dobre, więc tego nigdy za wiele. Pomidory. I słuchajcie, już nie w Netto. Zakupiłam dwie poszewki na poduszki. 40 na 60, czyli te takie, na których my śpimy. Wyglądają bardzo ładnie, jeżeli chodzi o... O, zobaczcie, szary z czerwonym, super, nie? A drugie strony mają ta w gwiazdki, a ta w paseczki. Myślę, że będą strasznie do siebie pasować. O, wszystkie cztery wzory macie tutaj dwustronne są, każda strona inna. Bardzo mi się podobają. One były po 8 zł, więc naprawdę mamy tutaj taki sklep z pościelą. Ja tam kupuję i prześcieradła, i wszystko, jeszcze się nie zawiodłam. Naprawdę w dobrej cenie. Myślę, że takie naprawdę bardzo ładne. No i tak się przedstawiają nasze dzisiejsze zakupy. W Netto wydałam, a piorun wie ile, bo tu mam akurat za poszewki 16 zł. Ale nie za dużo, ten miód był najdroższy, bo 18 zł, a to chyba wydałam 60 coś, także no tak. Jak to, patrzcie, prawie nic się nie przyniosło, coś tam do jedzenia, nie? A tyle wszystkiego. No dobra, do zobaczyska.
Hej kochani, jest po południu, ja już kończę tego vloga, także żegnam się z Wami i zapraszam oczywiście na wieczorny rytuał o 22. Odcinamy wrogów. Oprócz tego jutro postaram się również coś nagrać. Mam nadzieję, że będzie mniej domowo i bardziej ciekawie. Zobaczymy, jak to się wszystko ułoży. Także do zobaczenia i do jutra. Buziaki dla Was. Pa, pa.